Polskim Stronnictwie Ludowym, szanowni państwo, dziś wybory nowych władz. Niespodzianki chyba nie będzie. Jedynym kandydatem na prezesa ludowców to jest ten dotychczasowy, czyli Władysław Kosiniak-Kamysz. Podobno mają być jakieś niespodzianki programowe, tak przynajmniej zapowiadają politycy P S L u. No i gdy oni się zajmują sobą, to rolnicy wychodzą na ulicę. Trwa ogólnopolska akcja protestacyjna. Rafał Jarząbek śledzi ten kongres ludowców. Rafał, czy głos niezadowolenia rolników dociera do P S L u?
Łatwiej byłoby usłyszeć politykom P S L u ten głos od rolników, gdyby na przykład takie wydarzenie jak ten dzisiejszy kongres odbywały się gdzieś na wsi. No jednak P S L to tak partia ze wsi, że kongres organizuje gdzie? Oczywiście w Warszawie. No w pięknym naprawdę hotelu. Tutaj dodam, że w tym samym hotelu śpi reprezentacja Polski z Robertem Lewandowskim, więc nie wiadomo, czy P S L chce się ogrzać właśnie tym, tym, tym ciepłem od piłkarzy, czy może jeszcze jakieś inne powody skłoniły P S L-owców do tego, żeby organizować to wydarzenie tutaj. Warto jest sobie zadać jedno pytanie. Czy P S L to cały czas jest partia dla ludzi ze wsi, z tych małych miasteczek? No bo przypomnijmy, no ta partia wywodzi się jednak z tego środowiska, jednak można by domniemywać, że coraz mniej łączy P S L właśnie ze wsią. Mogą wskazywać na to przeróżne sondaże, które cały czas pokazują, że P S L znajduje się pod progiem wyborczym, a ten wyborca ze wsi chętniej głosuje już na Prawo i Sprawiedliwość. I możliwe, że takie obietnice, jak ta ostatnia, którą dał przewodniczący P S L u, pan Kosiniak-Kamysz, Władysław Kosiniak-Kamysz, no również nie wpływają na to, żeby wieś wróciła do Polskiego Stronnictwa Ludowego. No bo przecież jak ma się do, do potrzeb rolników, do potrzeb osób z małych miejscowości to, co proponuje właśnie Władysław Kosiniak-Kamysz. Posłuchajmy.
Myślę, że taki program budowy metra w ogóle, który będziemy chcieli ogłosić, mówię teraz o inicjatywie P S L u, mojego środowiska politycznego, w dziesięciu największych miastach w Polsce, budowy metra, prostego, łatwego, ale właśnie powiązanego z miejscami schronienia. To jest coś, nad czym dzisiaj też z panem marszałkiem Gancarzem pracujemy.
A to dobrze, a to.
Fajny pomysł, prawda, drodzy mieszkańcy małych miejscowości i wsi? No to właśnie proponuje Władysław Kosiniak-Kamysz. Takich propozycji dzisiaj na dzisiejszym kongresie ma być trochę więcej, dlatego czekamy z niecierpliwością, co, przy, co przyniesie ten dzień, no i co przedstawi też Polskie Stronnictwo Ludowe, które, przypomnijmy, cały czas, jeżeli chodzi o sondaże, szoruje po dnie. I gdyby wybory odbywały się dzisiaj, no to żadnej z tych osób, która dzisiaj jest na kongresie, raczej w Sejmie byśmy nie zobaczyli. Po prostu do Sejmu nikt by nie wszedł. Ale my również próbowaliśmy dowiedzieć się od działaczy P S L u, czy ich zdaniem no cały czas ta polska wieś stoi za P S L-em, a P S L stoi za polską wsią. Co odpowiedzieli? Proszę bardzo.
Zastanawiamy się, czy P S L to jeszcze jest partia, partia wsi, czy, czy wieś się od, odwróciła od, od, od P S L-u?
To jest partia Polskie Stronnictwo Ludowe zawsze było partią ogólnonarodową i taką pozostanie. Pozdrawiam serdecznie.
Ta, ta propozycja metra w dziesięciu miastach?
Cały czas partia P S L jest wsią, jest ze wsią. Cały czas tam mamy ludzi oddanych. No, troszeczkę zamieszania zrobiła partia, zdecydowanie partia pana prezesa Kaczyńskiego, ale my cały czas tworzymy możliwości i jesteśmy cały czas na wsi. Ja też pochodzę niekoniecznie z miasta, ale też cały czas jesteśmy tam obecni.
No ale czy to partia prezesa Kaczyńskiego zrobiła zamieszanie, czy bardziej to wchodzenie w romanse z czy to z Szymonem Hołownią, czy nawet z Platformą Obywatelską Donalda Tuska?
Znaczy głosy, głosy były podzielone zarówno wtedy, jak żeśmy szli razem z, z partią Kukiza, jak również z partią Hołowni. No. No ale okazało się, że to pójście z partią Hołowni dało jednak wymierne efekty, bo weszliśmy razem do Sejmu, jesteśmy w tej chwili partią rządzącą, współrządzącą razem z koalicją.
No ale efektem też jest to, że jesteście pod progiem wyborczym w każdym sondażu.
No jesteśmy pod progiem, ale proszę być spokojny, my jesteśmy zawsze pod progiem, a jak przychodzą wybory, to jest siedem, osiem i więcej.
No i możliwe, że właśnie te romanse, czy to z Donaldem Tuskiem, czy z Szymonem Hołownią, doprowadziły do tego, w jakim miejscu teraz znajduje się P S L. No bo stare ludowe porzekadło głosi, że kto się z kim zadaje, ten sam się taki staje. A wiele osób mówi o tym, że właśnie partia, czy to Donalda Tuska, czy też Szymona Hołowni jeszcze, Szymona Hołowni jest oderwana od rzeczywistości i nie wie, co tak naprawdę jest potrzebne tym zwykłym Polakom, tym osobom właśnie ze wsi, czy też z małych miasteczek. No ale kto najczęściej mieszka na wsi, drodzy Państwo? Otóż najczęściej na wsi mieszkają rolnicy, którzy również mają po prostu dość tego, co wyprawia rządząca uśmiechnięta brygada Donalda Tuska, no i tych wszystkich koalicjantów razem z P S L-em. Polska wieś stoi na krawędzi, na krawędzi tego, że produkcja rolna niedługo może przestać się opłacać. I coraz głośniej rolnicy to wykrzykują. Wykrzykują to na protestach. Na przykład wczoraj w wielu miejscach w Polsce odbywały się tego typu protesty. Rolnicy łączą również siły z innymi grupami zawodowymi, na przykład z górnikami czy też z hutnikami. Tutaj sobie przypomnijmy te ogromne protesty, które odbyły się w Katowicach jeszcze nie tak dawno temu. Wtedy potężne delegacje rolników, które sprzeciwiały się na przykład podpisaniu umowy Mercosur, zasiliły szeregi górników oraz hutników i razem szli przez Katowice, protestując przeciwko tym rządom, rządom Donalda Tuska, rządom Władysława Kosiniaka-Kamysza, który no, piastuje bardzo ważną funkcję. No, mimo tego, że może nie zajmuje się jednak jego resort rolnictwem, no to jednak jako człowiek z takiej partii, człowiek z P S L-u, no powinien mieć realny wpływ również na budowanie siły oraz potęgi polskiego rolnictwa. To póki co przez te dwa lata nie nastąpiło, no ale teraz przed rolnikami jest jeszcze to widmo właśnie podpisania umowy Mercosur, czyli takiej umowy handlowej, która będzie ułatwiać sprowadzanie żywności z, inny, z innego kontynentu, z innego kontynentu, z Ameryki, na przykład z Argentyny. No i tamta żywność według wielu osób, według nawet samych rolników, no może być zagrożeniem, może być po pierwsze zagrożeniem dla produkcji rolnej w Polsce, a po drugie może być też zagrożeniem dla nas, dla konsumentów. Dlaczego? No już śpieszę z odpowiedzią. Otóż w Unii Europejskiej te wszystkie procedury oraz restrykcje związane z produkcją rolną, produkcją żywności są bardzo właśnie restrykcyjne. Jeżeli sprowadzimy z Argentyny jakąś żywność, no to ta żywność nie przechodzi takich samych badań jak tutaj u nas w Europie, więc tak naprawdę my do końca nie będziemy wiedzieli, co znajduje się na naszym talerzu, ale za to ta żywność jest dużo tańsza. No i ta żywność zapewne zaleje europejski rynek, co wykończy polskiego rolnika i bardzo możliwe, że również nasze brzuszki. Dlatego ta umowa jest no, bardzo jednak niekorzystna. Ale co na temat umowy Mercosur ma do powiedzenia teraz P S L, to jest również bardzo ciekawe. Szanowni Państwo, zapraszam do oglądania. A umowa Mercosur, jak jest teraz obecnie stanowisko P S L-u w sprawie podpisania tej umowy? Bo rolnicy mówią, że to jest po prostu dla nich wyrok śmierci.
Jesteśmy przeciw podpisaniu umowy Mercosur. Dbamy o polskich rolników, o polską wieś i naprawdę mogą być spokojni.
Obiecuję pani.
Ja, drodzy Państwo, jestem w polityce od trzydziestu lat i spotykam się z rolnikami, spotykam się z samorządowcami, ale też z ludźmi kultury, nauki i słyszę bardzo pozytywne głosy, jeżeli chodzi o ocenę tego rządu.
Czyli nie może pani tego obiecać, ale mają być spokojni.
Bardzo dziękuję.
Aż się chce powiedzieć, pani minister, cóż szkodzi obiecać. No widocznie jednak dla pani minister ta obietnica to już troszeczkę za dużo. Dlaczego? Nie wiem, chociaż się domyślam. No miejmy nadzieję jednak, że ta umowa nie zostanie podpisana. Ale jak będzie, no to y, odpowiedź na to pytanie poznamy zapewne w najbliższym czasie. Dlatego, szanowni państwo, oglądajcie telewizję wpolsce dwadzieścia cztery, bo tak jak czasami możecie przeczytać nasze belki, te takie czerwone. W Polsce dwadzieścia cztery, telewizja wpolsce dwadzieścia cztery mówi prawdę. I my jak coś powiemy, to nawet możemy się pod tym podpisać i obiecać.
Rafał, jak ktoś jest trzydzieści lat w polityce, to wie, że się nie obiecuje od tak, prawda? No właśnie. Dziękuję pięknie, Rafał Jarząbek. Będziemy do Rafała jeszcze wracać, bo na kongresie P S L u sporo się dzieje, będą wybory. Zobaczymy, kto tam zostanie nowym, starym prezesem. Ta partia oszukała rolników, zależy jej tylko na stołkach i byciu w koalicji z Tuskiem, dlatego w sondażach szoruje po dnie. Tak mówił o Polskim Stronnictwie Ludowym poseł Paweł Jabłoński z Prawa i Sprawiedliwości. Posłuchajmy.
Niestety dzisiejszy P S L to jest w dużej, w dużej części partia oderwana już zupełnie od polskiej wsi, od rolnictwa. To jest partia takich elit, które się upasły na majątku państwowym, zwłaszcza ta część niestety, która w P S L-u dominuje. Są w P S L-u bardzo sensowni ludzie, no ale dzisiaj są stłamszeni przez tą frakcję rządzącą, czyli właśnie pana Kosiniaka-Kamysza, pana Zgorzelskiego. No źle to wygląda i to szkodzi też samej tej partii, bo na, ponieważ mamy partię z ogromną tradycją, jakby nawet liczyć ten Z S L-owski okres, no ale tak sobie liczą ten czas trwania. No dzisiaj poparcie szoruje po dnie i nic nie wskazuje na to, żeby miało wrócić do jakichś sensownych notowań. Dlaczego? Dlatego, że P S L popiera wszystkie decyzje rządu Tuska. Tu, że decyzje bardzo niekorzystne dla polskiej wsi, dla polskiego rolnictwa, dla polskiej gospodarki. No i takie są efekty.
To perspektywa Warszawy, to teraz jeszcze sprawdźmy, jak ta perspektywa rolników wygląda w terenie. Maciej Zemła jest w Legionowie na targu i tam rozmawia z rolnikami o ich problemach. Jak oni oceniają i postawę, i polityków Polskiego Stronnictwa Ludowego.
No właśnie ta ocena wychodzi bardzo surowa, ponieważ z kim nie porozmawiam, to słyszę, że jeżeli były przymrozki, to ta pomoc odszkodowania ze strony państwa, jakaś pomoc finansowa jest znacząco niewystarczająca. Jeżeli słyszę, że rolnicy muszą sprzedawać tutaj swoje produkty, ponieważ ceny w skupach są tak niskie, że są poniżej kosztów produkcji, to też tutaj nie ma żadnej reakcji państwa. Słyszę też między innymi, że właśnie Polskie Stronnictwo Ludowe już zupełnie o tej wsi zapomniało. A jaki jest głos tych drobnych rolników, którzy tutaj sprzedają swoje towary, zaraz państwo usłyszycie.
Były przymrozki, różnie u nas dwa i pół hektara poszło w stu procentach, a część została. No,
Ministerstwo Rolnictwa jakoś pomaga? Jest jakaś pomoc?
na razie nic nie słychać. Znaczy słychać, że od siedemdziesięciu procent strat pomagają, ale wyliczone były na dziewięćdziesiąt pięć strat, a potem wyliczają i wychodzi pięćdziesiąt procent strat. I już nie ma. <laughs> I nie ma.
Czyli troszkę za mało tej pomocy.
No wiadomo, no. Zawsze mogło być więcej.
Ja to tak produkuję tylko na tył, na rynek.
Gdyby pan na skup produkował, to pewnie byłoby ciężko.
Nie opłacało się w ogóle. No, no tylko tu, tu jakieś te ceny jeszcze w miarę są na ryneczku, a na skupie to <laughs> po kosztach albo i nie.
Aha. A rolnicy, rolnicy mają jakąś pomoc ze strony Ministerstwa Rolnictwa, bo też narzekają, jak rozmawiałem.
Żadnej pomocy.
Nie ma żadnej pomocy w ogóle.
Czyli co, trochę nie spełniają swojej roli, można tak powiedzieć?
To w ogóle nie spełniają żadnej roli tam.
Gdyby te ceny w skupach, to chyba pani z mężem byście nie dali rady.
<laughs> No na pewno. Dlatego trzeba osobiście stanąć i sprzedawać.
A te ceny w skupach, ile by pani dostała za taką paprykę w skupie? Dwa złote może za kilogram?
Tak. Mhm.
To się opłaca w ogóle produkować?
Nie. To e, za paliwo przecież e, trzeba zapłacić i kto, kto by wytrzymał.
Nawozy pewnie dochodzi, prawda?
Wszystko, robocizna, nawozy, paliwo, no to łatwo jest policzyć.
Jak rozmawiam z rolnikami, gospodarzami, to mówią, że tego, tej pomocy ze strony Ministerstwa Rolnictwa po prostu nie ma.
Żadnej. Nie ma żadnej pomocy. No jeszcze trochę to rolnictwo w ogóle upadnie w Polsce.
Nie wiem, czy jestem na antenie po prostu. Dobra. Dobrze, więc tak jak mogliście Państwo usłyszeć, ten głos rolników jest bardzo wyraźny. Dużo rozgoryczenia jest w tym głosie, ale nie ma się czemu dziwić, ponieważ jeżeli są jakieś problemy, to minister rolnictwa powinien te problemy rozwiązywać. Ten resort przypadł w udziale Polskiemu Stronnictwu Ludowemu, więc nie dziwi ta złość na rządzących, w tym również na Polskie Stronnictwo Ludowe.
Minister rolnictwa to się zajmował raczej kwestiami lokalu swojego, w którym powinien mieszkać. Maciej Zemła, dziękuję pięknie. A my lekko zmienimy temat, bo sto dni Karola Nawrockiego za nami.